Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart, Wrocław. Dzisiaj objeżdżamy nocą Dodge'a Durango z dwa tysiące dziewiętnastego roku z instalacją gazową B R C Sequent Plug and Drive. Dopiero co zamontowaną. Auto prawie nowe, ma przejechane sześć tysięcy kilometrów, a my założyliśmy instalację gazową i sprawdzamy, jak działa. Jeździmy po wrocławskiej obwodnicy. Póki co auto sprawuje się bardzo dobrze. Parametry silnika i parametry instalacji gazowej bez zarzutów. Prędkość maksymalną osiągamy w dość szybkim czasie, bo auto ma ograniczenie do stu dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. I na razie tylko tyle możemy jeździć, ale jeszcze później będziemy się starali pomóc klientowi znaleźć kogoś, kto to ograniczenie ściągnie, ponieważ auto jest użytkowane w Niemczech i będzie mogło jeździć tam bez ograniczeń. Zapytamy klienta, jak sprawuje się auto dotychczas te, przez te kilometry, które przejechaliśmy.
Na razie idzie samochód bardzo dobrze. Na gazie nic nie czuć, czy na benzynie, czy na gazie jedzie.
Ile auto paliło dotychczas gazu, benzyny?
A u mnie w Niemczech jak jechałem, to około dwadzieścia litrów.
Czyli powinno palić około dwudziestu pięciu litrów gazu. Zamontowaliśmy w aucie zbiornik osiemdziesiąt trzy litry, do którego tankuje się około siedemdziesiąt litrów gazu. Jeżeli będzie paliło dwadzieścia pięć, no to jest szansa na trzysta kilometrów na, bez tankowania na gazie. No jak się będzie jechało ekonomicznie, to może i pięćset się uda zrobić, ale to trzeba będzie jechać grzecznie.
Trochę tak.
Wlew gazu zamontowaliśmy pod klapką wlewu benzyny, e, dzięki czemu będzie można sobie bez problemu komfortowo auto tankować. E, dzięki instalacji gazowej klient będzie oszczędzał kilkaset euro miesięcznie, osiemdziesiąt euro na każdym tankowaniu.
osiemdziesiąt euro. Tak.
Powiedzmy, że cztery razy w miesiącu zatankuje, no to jest trzysta euro w kieszeni miesięcznie, czyli instalacja gazowa powinna się zwrócić po pięciu miesiącach, po pół roku.
Może wcześniej.
Dosyć szybko, a może wcześniej, jak już będzie gaz, to pewnie się będzie szybciej, więcej jeździło, bo na benzynie to trochę kosztuje, tak?
No. Tak. To kosztuje.
Na benzynie tu jest korek, także musimy chyba zwolnić.
No.
Parametry instalacji gazowej, parametry silnika są sprawdzone. Możemy śmiało wydawać auto klientowi. Wszystkich tych, którzy też chcą zaoszczędzić na gazie, na paliwie właściwie, bo na gazie to już trudno oszczędzać i tankować gaz, zapraszamy do naszej firmy na montaż instalacji gazowej. Wszystkich tych, którzy mają instalację gazową, zapraszamy na serwis, naprawy, przeglądy, a wszystkich innych zapraszamy chociażby na naszego Facebooka, na nasze W W W i zapraszamy do zasubskrybowania kanału na YouTubie, na którym prezentujemy podobne realizacje samochodów z instalacjami gazowymi na rynek polski i na rynek niemiecki. Hej!